Chcę Wam tu pokazać głowicę od M T Z, to jest traktor białoruski, jak się nie mylę, a jak się mylę, to mnie poprawcie. Zobaczcie, jak głowica jest krzywa. Eee, tutaj bierze sam róg, tu coś zabieliło, tu, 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 no i tu. A tu widać cała ta strona, zobaczcie, jak jest wydmuchana. No, jak znam życie, to ten traktor mnie jedną uszczelkę przeżył bez planowania. Właściwość momentów dokręcania też pozostawia wiele pewnie do życzenia, ale, ale miejmy nadzieję, że się mylę. Także tak wygląda głowiczka, bo zdjąłem z niej na razie pięć setek, więc zobaczcie, jak, jak jest krzywa. Yy, fanów docinania, że źle leży, to zobaczcie sobie, leży na jednym rogu złapane łapkami, leży na drugim rogu. E, także nie mogło głowicy ani podnieść, ani nic, bo już kiedyś była tutaj akcja. E, spody były wyrównane, także nie ma tam żadnych, żadnych, żadnych parchów, które by mogły tą głowicę gdzieś podnieść. Także środkiem zobaczcie, jak głowica jest krzywa. Wam życzę miłego dnia, a ja się biorę dalej za planowanie. Pozdrawiam.